Żeby móc odpalać quada C F Moto osiemset pięćdziesiąt bądź tysiąc, nie wiem jak jest w sześćset dwadzieścia pięć czy pięćset na każdym biegu. Yy, musicie w pierwszej kolejności zdjąć nadkole. Sorry, że takie brudne, ale niedawno był w terenie. Prawe nadkole, prawe nadkole. Zdejmujemy prawe nadkole. I prościzna. Spinki plastikowe, trzeba je wypiąć. Wypinamy spinki, zdejmujemy nadkole i naszym oczom ukazuje się, no właśnie, plątanina kabli. Gdzieś na wysokości górnego mocowania amortyzatora, tutaj w tym, yy, tej plątaninie kabli odnajdziecie na pewno białą wtyczkę rozpiętą. Tak wygląda jak u mnie na zdjęciu. Biała wtyczka dwupinowa w kolorze, środek ma w takim kolorze pomarańczowym. Do tej wtyczki białej przychodzą, tak jak wspomniałem wcześniej, dwa kable. Jeden jest w kolorze żółto-czarnym, a drugi zielono-żółtym. I zaraz gdzieś niedaleko powinna być druga wtyczka. U mnie ta wtyczka ma taki kolor, wiecie, troszkę żółty, taki wyblaknięty żółty i ma identyczny kolor kabli. Jest też jest dwupinowa, żółto-czarny, zielono-żółty. Te wtyczki fabrycznie są rozpięte. Co się stanie, gdy je połączycie? <laughs> Otóż, gdy połączycie jedną kostkę z drugą, wtedy uzyskacie możliwość odpalania quada na każdym biegu. Yy, oczywiście z yy, wciśnięciem hamulca, czy to nożnego, czy to tego ręcznego z przodu. Także reasumując, łączymy te dwie wtyczki ze sobą i możemy odpalać naszego quada na każdym biegu. Robota jest bardzo prosta, bardzo szybka. Mało informacji na temat tego w internecie jest, no ale myślę, że ten filmik Wam posłuży do małego modyfikowania swoich sprzętów. Odblokowujecie odpalanie na każdym biegu, łącząc tylko i wyłącznie te dwie wtyczki, które są tam na wysokości górnego mocowania amortyzatora. Powodzenia i pozdrawiam.